Ja, bo jestem wielkim żarłokiem i uwielbiam pierogi.
Rekord w zjadaniu pierogów. No nie powiem, że ja, bo moja figura to nie, nie, nie.
Jest to duża ilość. Prawie wszystkie.
Podejście jest takie, że pierogi rok w rok robi moja siostra, więc jakie by nie wyszły, to muszę je zjeść.
Nie mamy pierogów, ja jestem z Poznania.
O, <laughs> chyba mój brat przebija wszystkich.
Prawie wszystkie moja babcia robi takie pyszne pierogi.
No ja jem bardzo dużo i powiem szczerze, że znikają bardzo szybko ze stołu.
No, najwięcej pierogów jem ja. Około trzydziestu.
Ja jestem tym smakoszem, który pobija rekordy domowe, a ile tego jest, czy sześć, czy osiem, czy więcej, to ja nie liczę.
No tu jest odpowiedź prosta, mam zięcia Włocha i on zdecydowanie tutaj przoduje.
Tak, wiem co to jest, powiedziałam wszystkim, wyszkoliłam koleżanki i lubię.
No, mogę zjeść.
To są kluski z makiem, ale nie jem.
Tam są bodajże bakalie, miód, mak.
Kutię jadłem raz, ale nie przepadam za taką potrawą. Za słodka.
Czy lubię? Lubię bardzo. Niestety u mnie w domu nie ma kuti, dlatego jak jadę gdzieś na święta do Wrocławia, do rodziny, to wtedy tam nie żałuję sobie.
Lalka Baby Born, jak miałam osiem lat.
Byłam grzeczna.
Oczywiście, że lubię prezenty. Chyba każdy lubi prezenty.
Było ich dużo, <laughs> ale ja myślę, że to jest miłość.
I haven't, no. Um, I haven't dressed as Santa Claus.
But maybe this year I might surprise my nephews and nieces.
No, but um, I was uh, Santa's little helper.
Nieraz, ponieważ mam piątkę dzieci, musiałem tą funkcję pełnić wielokrotnie do momentu, aż dzieci mnie nie rozpoznały.
Well, it would have to be a Justin Bieber song because I love Justin Bieber, and I'll go with um, Mistletoe, and it goes, "It's the most beautiful time of the year, lights in the streets spreading so much cheer."
I think it's uh, We Wish You a Merry Christmas, but in Lithuanian, so Džiaugsmingų šventų kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų, džiaugsmingų šventų kalėdų ir metų naujų.
Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem.
I think my favorite one that we sing in church is Silent Night, and I really like when they turn the lights off and you hold the candles. That's really nice.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
Może lepiej, żebym nie zanucała.
Ale śpiewam tylko w kościele.
Wesołych świąt życzy
Basket Gdynia!